Strzelanina w samym sercu Nowego Jorku U S A. Strzelanina w samym sercu Nowego Jorku. W Nowym Jorku na Times Square doszło do strzelaniny. Ranni zostali przechodnie, dwie kobiety i czteroletnia dziewczynka. Napływ nielegalnej broni do naszego miasta musi się zatrzymać, oświadczył burmistrz Nowego Jorku Bill de Blasio. Ranne są w szpitalu, ich życie nie jest zagrożone, informuje policja, która szuka sprawców. Według relacji policji dziewczynka z rodziną kupowała w momencie zdarzenia zabawki, kula trafiła ją w nogę. Ranna został też dwudziestotrzyletnia mieszkanka Rhode Island i czterdziestotrzyletnia mieszkanka New Jersey. Ratownicy zabrali je do miejscowego szpitala, w którym dziewczynka przeszła operację. Na szczęście ci niewinni przypadkowi przechodnie są w stabilnym stanie, napisał na Twitterze burmistrz Bill de Blasio. Sprawcy tej bezsensownej przemocy są poszukiwani i staną przed sądem. Napływ nielegalnej broni do naszego miasta musi się zatrzymać, dodał. Motyw konfliktu nieznany. Komisarz policji Dermot Shea powiedział, że podczas incydentu strzelała co najmniej jedna osoba. Według niego motyw konfliktu, który zakończyła się strzelaniną, jest nadal nieznany. W walce miało brać udział od dwóch do czterech mężczyzn. Incydent trwał bardzo krótko, a w pobliżu stał policjant, który słyszał cztery do pięciu strzałów. Według N Y T, po incydencie policja zablokowała ruch w okolicy. Wiadomość o incydencie szybko rozeszła się w sieciach społecznościowych. Po kilku godzin jednak sytuacja wróciła do normy. Rośnie liczba strzelanin po wybuchu epidemii koronawirusa. Nowy Jork stanął w obliczu narastającej epidemii i brutalnych przestępstw, pisze N Y T. W ubiegłym roku w strzelaninach poniosły śmierć czterysta sześćdziesiąt trzy osoby, rok wcześniej dwieście trzydzieści dziewięć. Liczba strzelanin na ulicach miasta w kwietniu wzrosła o sto sześćdziesiąt sześć procent rok do roku. Wielu mieszkańców, w opinii gazety, obawia się, że zwiększona przestępczość może spowodować zmniejszenie napływu turystów, gdy już zostaną odwołane ograniczenia związane z pandemią koronawirusa.